Cześć, tutaj Bartek. Dzisiaj wyjaśnimy jeden z najważniejszych, a jednocześnie najmniej rozumianych tematów, jak działa poziom cukru we krwi i co naprawdę stoi za cukrzycą. Poznasz prawidłowe fakty o tym, jak organizm kontroluje cukier, jak wpływa na dietę i jaki jest związek między wątrobą a insuliną. Zostań do końca, a dowiesz się też, jak poprawić swoje zdrowie i uniknąć pułapek. Nie zapomnij subskrybować i komentować. Poziom cukru we krwi jest stale kontrolowany. Twój organizm dba o to, by we krwi była stała ilość cukru. To takie główne paliwo dla Twoich komórek. Wyobraź sobie, że jest taka benzyna w samochodzie. Za mało samochód nie pojedzie. Za dużo może uszkodzić silnik. Dlatego poziom cukru powinien być około 100 mg DL. To specjalna jednostka pomiaru. Jeśli jest za wysoki, mówimy o cukrzycy. Jeśli jest za niski, o zbyt małej ilości cukru, co jest niebezpieczne. To cały czas dzieje się automatycznie, nawet jeśli o tym nie wiesz. Organizm rozkłada różne pożywienia na cukry. Nawet jeśli nie jesz cukru, twój organizm potrafi go sobie stworzyć. Białka i tłuszcze, które jesz, są w wątrobie i innych narządach przetwarzane na glukozę. To jak magiczna fabryka, która z różnych surowców potrafi wyprodukować paliwo na zapas. Dzięki temu twoje ciało nie jest zależne tylko od tego, co jesz bezpośrednio, a potrafi sobie poradzić, gdy na przykład nie jesz przez jakiś czas. Wątroba i trzustka to szefowe cukrowego przemysłu. Dwa organy współpracujące jak dobrze zgrany duet. Trzustka produkuje insulinę, hormon, który działa jak klucz, który otwiera drzwi do komórek i pozwala cukrowi wejść do środka, by dostarczyć im energii. Wątroba natomiast działa jak magazyn i dostawca cukru. Gdy nie jesz, ona wypuszcza cukier z magazynu w postaci glikogenu, konwertuje tłuszcz na cukier, żeby utrzymać stały poziom potrzebny do życia. To trochę jak dwa zespoły ratownicze, które zabezpieczają cię przed głodem energetycznym. Insulinopodobny czynnik wzrostu, IGF, wielki nieznany bohater. Jest hormon bardzo podobny do insuliny, ale o wiele potężniejszy w działaniu i ilości. IGF pomaga w regulacji poziomu cukru w taki sposób, że nawet jeśli insulina zawodzi lub działa słabo, IGF pomaga utrzymać równowagę cukru. Niestety nie mówi się o nim dużo, ale on często odgrywa kluczową rolę w zdrowym metabolizmie cukru. Potas jest kluczem do przechowywania cukru. Aby cukier trafił do magazynu w wątrobie i mięśniach, potrzebuje potasu. Tego minerału, który działa jak klej wiążący cząsteczki cukru. Jeśli nie masz wystarczającej ilości potasu, twój organizm nie może dobrze przechowywać cukru i dlatego zaczynasz odczuwać głód na słodycze. Organizm szuka łatwej energii. Dlatego zamiast jeść cukry, lepiej jeść dużo warzyw, które są bogate w potas. To sprytna alternatywa dla spalania nadmiaru tłuszczu. Cukrzyca typu drugiego to problem sporu w wątrobie.
Wyobraź sobie, że wątroba ma telefon, a insulina to rozmowa telefoniczna. W cukrzycy typu drugiego wątroba nie odbiera tych rozmów, czyli staje się oporna na insulinę. Lek metformina pomaga wzmocnić siłę telefoniczną, żeby wątroba mogła lepiej reagować na insulinę i obniżać poziom cukru. To przewlekły problem, który można jednak poprawić dzięki zmianom w diecie i stylu życia. Cukrzyca typu pierwszego to problem trzustki. W tym przypadku to komórki trzustki, które produkują insulinę, są wyczerpane lub uszkodzone, więc insulina nie jest wytwarzana. To jest poważny problem podawać insulinę z zewnątrz, za pomocą zastrzyków, aby utrzymać prawidłowy poziom cukru. Przetworzone cukry i syropy przeciążają organizm. Przeciętny człowiek spożywa bardzo dużo cukru, często nieświadomie. Słodycze, soki, napoje gazowane, a nawet niektóre produkty dla dzieci zawierają wysoko przetworzony cukier. Powiedziałbym, że nawet całkiem sporo tych produktów. To tak jak ciągłe przeładowanie magazynu wątroby, która w końcu przestaje działać prawidłowo. Nasze ciało nie jest przystosowane do takich ilości, co prowadzi do cukrzycy i innych problemów metabolicznych. Podsumowując, utrzymanie zdrowego poziomu cukru we krwi to złożony proces, gdzie kluczem jest współpraca narządów, hormonów i składników odżywczych, zwłaszcza potasu. Świadoma dieta bogata w warzywa i niska w przetworzone cukry, w połączeniu z aktywnością fizyczną i dbaniem o wątrobę może diametralnie poprawić zdrowie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, subskrybuj kanał i zostaw komentarz z tematami, które Cię interesują. Pozdrawiam.